Cześć, witam Was na moim kanale i dzisiaj skusiłem się na coś, czego jeszcze nie robiłem. Będę otwierać moje shardy poza podwójnymi szansami. A to dlatego, że mamy ten event Extra Legendary Event, czyli jeżeli wpadnie legenda, to dostanę z automatu drugą legendę. Czyli można powiedzieć, że szanse na więcej legend są takie same. Tam mamy podwójne szanse na to, że z sharda wpadnie legenda. Tutaj, jeżeli wpadnie, to dostanę dwójkę. Problem jest tylko taki, że tutaj nie ma żadnego dodatkowego eventu czy turnieju, gdzie, gdzie będę zdobywał nagrody. No ale zobaczmy. Mam tutaj sto dwadzieścia osiem shardów, tylko na tym jednym koncie to zrobię. Na pozostałych nie będę, nie będę niczego otwierać. Mam nadzieję, że mi szanse dopiszą. Jeżeli trafię legendę, to już dalej nie otwieram, bo tylko raz mogę trafić podwójną legendę. No spodziewam się, że będzie bardzo dużo niebieskich, no bo bez podwójnych szans to jednak nie wpadną, nie wpadnie za dużo epików. Wydaje mi się, że jestem nie dos-, że dosyć blisko jest Mercy System i powinien, powinien, powinny te większe szanse się pojawić. Życzcie mi szczęście, szczęścia dużo, no i będę otwierał. Bardzo niepewnie się z tym czuję. No, same... O, jest! I już! <laughs> Nie! Nie, dlaczego? Opardin Clanfather. Opardin. Ach, nawet nie wiem, co powiedzieć. Brakus. Brakus to chyba jest duplikat. Ej, mało, <laughs> mało tych shardów poszło. Film będzie bardzo krótki, jak widzicie, ale no nie, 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 nie. Dlaczego? Jestem tak blisko zdobycia go z fuzji. No ale cóż, no dostanę duplikat. Fuzję i tak będę robił, no szkoda by było zmarnować te wszystkie zasoby na to, że, żeby teraz przerwać. Będzie duplikat, będzie do systemu duplikatów. Nie, no dlaczego? Okej. No, wypadałoby omówić, co on ma.
Na A jeden atakuje jednego przeciwnika dwa razy. Po wyksiążkowaniu ma sześćdziesiąt pięć procent szans na obniżenie turn meter przeciwnika o pięć procent i tyle samo szans na napełnienie swojego turn meter o pięć procent. Na dobrą sprawę te procenty, te szanse, znaczy ten pięć procent jest tak niski, że nie warto sobie tym zawracać głowy, a to jest jedyny skill, gdzie on potrzebuje accuracy, także w ogóle bym tego nie budował. Ale Opardin! Dlaczego Opardin? Nie! A, to jest straszne, kiedy wpada ta legenda, którą będę miał w zasadzie, który jest pewniakiem już w bardzo krótkim czasie. Rally the Tribe A dwa atakuje wszystkich, leczy wszystkich o dziesięć procent swojego max H P. Jeżeli jest Continuous Heal, to leczy o piętnaście procent, a nie dziesięć procent. Cooldown to są cztery tury. Na A trzy usuwa wszystkie block, buffs i heal reduction z wszystkich naszych czempionów. Potem wrzuca dwa razy Continuous Heal na wszystkich i po wyksiążkowaniu ma jeszcze sto procent szans na usunięcie losowego debuffu z wszystkich czempionów. Cooldown można skrócić do trzech tur, ale Opardin nie. Dobra, jeszcze A trzy. I za każdym razem, kiedy ktoś się wyleczy dzięki Continuous Heal, dodaje pięć procent do turn meter i kiedy jest kilku mm, Opardinów, no to tylko u jednego to zadziała. Także taki czempion, myślę, że troszkę jest niedoceniany. Ten heal jednak jest bardzo duży, więc może nie jest to super czempion, ale, ale się jak najbardziej przyda. No i drugi czempion to Brakus the Shifter. Mam nadzieję, że go chociaż na tym koncie nie mam. Mam go na jednym koncie z moich dwóch głównych. Mam nadzieję, że nie tutaj, więc chociaż byłby nowy, to byłby nowy czempion. I co my tutaj mamy? Atakuje jednego przeciwnika, leczy się o piętnaście procent zadanych obrażeń. Tutaj atakuje jednego przeciwnika sześć razy. sześć razy. To jest naprawdę potężny atak. I co my tu mamy dalej, bo to jest duży, duży skill. Pierwsze uderzenie ma sto procent szans po wyksiążkowaniu na umieszczenie dużego weaken. Fajnie, że pierwsze uderzenie, potem kolejnych pięć już. Jeżeli to wejdzie, wtedy obrażenia są zwiększone. Wrzuca to na trzy tury. Leczy o dwadzieścia pięć procent zadanych obrażeń. Leczy o pięćdziesiąt procent zadanych obrażeń, jeżeli przeciwnik jest pod wpływem Fear albo True Fear. Cooldown do trzech tur możemy skrócić. No i mamy tutaj A trzy, gdzie wrzuca Increase Attack na wszystkich na trzy tury, potem atakuje jednego przeciwnika trzy razy. Jak widzicie, dużo ataków ma. Każde uderzenie ma siedemdziesiąt pięć procent szans na wrzucenie True Fear na jedną turę.
Mm, siedemdziesiąt pięć procent na Fear, na dwóch losowych przeciwników, jeżeli wrzuci True Fear. Czyli no w zasadzie mamy pewność, że ten True Fear wejdzie przy siedemdziesiąt pięć procent przy trzech atakach. To bardzo duża szansa. cztery tury do cooldownu, jeżeli, jeżeli, y, to wyksiążkujemy w pełni. I jeszcze jest fajny pasyw. Mamy pasywny efekt. Mm, obrażenia zwiększają się o czterdzieści procent, jeżeli H P jego spada poniżej czterdziestu procent i mamy efekt, aktywny efekt, który ma pięć tur cooldownu. Wskrzesza tego czempiona, daje mu dwadzieścia procent H P i automatycznie dostaje dodatkową turę. Także to jest Brakus The Shifter, drugi czempion, poza tym same rarki, czy jakaś ciekawa. Grave Chill Killer jest bardzo fajna w połączeniu z, w połączeniu z Frozen Banshee. I teraz pytanie, czy Brakus jest nowy? Indeks się świeci, no ale Opardin, Opardin to może zrobić. Jest nowy, jest nowy, więc okej, dwóch nowych czempionów, chociaż jeden yy, Opardin, no i tak bym go zaraz trafił, ale przynajmniej trafiłem nowego Brakusa, więc to troszkę mi tutaj, no nawet tro-, więcej niż troszkę mi osłodzi trafienie Opardina. Tutaj sobie, od-, sobie go odznaczę. No i Opardin. Dwóch nowych, dwie nowe legendy, więc na co ja narzekam. Okej. Portal już się nie świeci, także dla mnie się ten event skończył i to bardzo szybko, więc zostaje mi ciągle sto osiemnaście shardów na kolejny event, który podwójne szanse są za dwa tygodnie. Także okej, jest Opardin, ale wykorzystałem tylko dziesięć shardów i wpadł nowy Brakus do tego. Także w sumie nie mam co narzekać. Z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Mówi do Was Samael. Życzę powodzenia przy otwieraniu shardów. Cześć!